Siemano, z tej strony ewant i dzisiaj sobie polecimy na podobno najlepszą miejscówkę w sezonie drugim. Jaka to jest miejscówka i czy wygramy, dowiecie się w tym odcinku. Ale zanim poprosiłbym was o lajkacza, subika i wbicie na mojego Discorda, bo to jest naprawdę dla mnie ważne. Ale bez przedłużania lecimy już do odcinka. I podobno najlepsza miejscówka w sezonie drugim znajduje się o tutaj. I teraz pewnie mnie zapytacie, Ewant, czemu to jest najlepsza miejscówka Fortnite? Otóż dlatego, bo mamy tą skrzyneczkę, która nam da zawsze termit. I potem jak sobie zbierzemy ten termit, możemy sobie coś tu polutować, zebrać te beczki, jakąś skrzyneczkę, coś, ten teges. I ta miejscówka jest najlepsza z dwóch powodów, dlatego, bo mamy termit, a po drugie, że zawsze się respi tutaj pociąg, gdzieś w okolicach tutaj. I zawsze ten pociąg do nas przyjedzie. O, mamy tutaj jakiś kontest. Jakiś chłop. Dobra, leży chłop. Szybko poszło. Teraz rozwalić tureta tego, nie wiem, jakąś wieżyczkę. Dobra, rozwalona wieżyczka. Więc jest Sigma. Ładujemy ładunki tutaj. I czekamy, aż się wysadzi. Ja w tym czasie się uleczę. Pociąg się już zatrzymuje. I się otwiera. I bum. Teraz sobie ładujemy tych chłopów szybko, żeby nie dostać third party. Kolejny. I ostatni tutaj. No i teraz mamy szybko, patrzcie, jaki loot mamy. Jedna skrzyneczka mityczna, druga teraz była. Jeszcze mamy tutaj bitcoiny tak zwane. Kolejna mityczna skrzynia, oczywiście nic nie wypada, bo to jest Fortnite. Zobaczcie, jaki mamy kozacki loot teraz. I po tym, jak to już zlutujemy, udajemy się w to miejsce, które pozwoli nam wziąć najlepsze bronie Fortnite. Przy okazji zabijemy sobie jakiegoś NPC-ta. Kiedy już sobie tu wejdziemy, wchodzimy do sejfu i macie tutaj różne mega fajne bronie. Jak na przykład ta mityczna pompa, którą sobie właśnie kupujemy. Albo na przykład taki złoty pistolet, który sobie też kupimy. I takim sposobem w mniej niż 5 minut mamy już taki loot. Więc teraz wystarczy wygrać gierkę.
Dead jeden. Oni się oboje zabili, co jest? Ja tu zabijam jednego, a tu drugi ginie. Nice. Widzisz, ale la. 100 white. Albo 100 i white. 100 white. Znowu. W razie co pamiętajcie, że możecie sobie wrócić i kupić w tym leczenie, bo tam jest mnóstwo leczenia. No jak możecie zobaczyć, mamy tutaj biga, mamy drugiego biga, dwóch agencików mamy i pijemy. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się w ogóle podoba sezon i jak oceniacie tą miejscówkę. Dostał 100. Aha, ja miałem... O kurde. Nie, nie lubię tego sezonu, nienawidzę go. Leży. Wiecie, ja pójdę chyba na medalionistę po prostu. 100. Siema, jesteś dead. Łatwo i szybko poszło. Już go tam nie ma. Ła! Dobra, leży. Ale mam fajnego aima. Czasami. U, tam. On mnie i tak nie trafi. To jest jakiś słaby gość. Uuu, hu. Ale mu wybombiłem. Chyba nie. Nie ma nikogo. Jest. O kurde, ale misnąłem. Dead? Shiton? Triple edit dla widza. Kolejny triple edit, kolejny... Albo nie. I takim akcentem wygrywamy gierkę. Możecie ocenić miejscówkę w komentarzach od 1 do 10. Jak wam się film spodobał, możecie zostawić lajka, i subika, a jak chcecie, to możecie też bić na mojego Discorda. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Elo!